Dzień dobry we Wrocławiu. A gdy jest czas na łzy, płacz. Niech łzy płyną. A kiedy jest czas na smutek, pozwól sobie na ten smutek, poczuj go w każdej komórce swojego ciała. A kiedy jesteś w rozpaczy, poczuj rozpacz. Pozwól sobie na te emocje. Nie zostawiaj ich. Nie bagatelizuj, bo one wrócą. One potrzebują zauważenia i przytulenia tutaj, teraz, w tym momencie, kiedy są.